Cześć! Dzisiaj pokażę Ci nowe zegarki Garmina dostępne w Media Expert, więc jeżeli szukasz sprzętu, który potrafi uratować życie i to nie jest figura stylistyczna, zostań ze mną. W zdrowym ciele zdrowy duch, a jak najlepiej dbać o zdrowie? Poprzez odpowiednią dietę oraz sport. I choć smartwatche Garmin dostępne w Media Expert nie pomogą Ci w jedzeniu jarzyn do każdego posiłku, to do uprawiania sportu są wręcz stworzone. Wyobraź sobie, że jesteś w lesie, ale nie, że w lesie z robotą, tylko w prawdziwej puszczy. Wyjeżdżasz z domu, bierzesz ze sobą namiot, śpiwór i o czym myślisz? O ciepłym ubraniu, suchych skarpetach, o ładowaniu zegarka? W życiu! Garmin Instinct dwa X Solar zawoła o prąd po czterdziestu dniach w trybie smartwatcha. Jeżeli się zgubisz i przełączysz go w tryb G P S, czas ten się skraca, ale to wciąż aż sześćdziesiąt godzin. A z włączonymi wszystkimi systemami satelitarnymi czterdzieści godzin. Więc nawet w tak wymagających trybach wskaźnik baterii nie będzie pędził jak minutnik. Ale to jeszcze nic. Soczewka Power Glass pozwala ładować zegarek energią słoneczną. Wystarczy kilka godzin dziennie na słońcu i możesz zapomnieć o ładowarce. A jak ktoś zadzwoni z fotowoltaiką, to dziękuję, już mam. Po co jedziesz do lasu? Dla zdrowia i odpoczynku. Garmin policzy Twoje kroki, spalone kalorie, dystans, a rano pokaże Ci raport z tego wszystkiego oraz z wykonanych treningów, jak na przykład biegania, pływania, jeździectwa, a nawet gry w golfa. No, wyrafinowany ten las. Jego obudowa jest wykonana z bardzo wytrzymałych materiałów, więc nawet jak o coś zahaczysz albo w coś uderzysz, nie powinno mu się nic stać. Jeżeli Twoje wypady do lasu są bardziej ekstremalne, to idealny dla Ciebie będzie Garmin Instinct dwa X Solar w wersji Tactical Edition. To właściwie ten sam model, tylko dopchany wojskowymi technologiami i funkcjami. Jego ekran jest czytelny w noktowizorze, pokazuje lokalizację na wojskowym systemie siatki, a tryb Jump Master podpowie, kiedy masz otworzyć spadochron i jak po skoku dotrzeć do celu. To dopiero relaks na łonie natury. Jeżeli zamiast zegarka wolisz opaskę, która również pomoże monitorować aktywność i zdrowie, to rzuć okiem na Garmina Vivosmart cztery X L. Znajdziesz tam między innymi pulsoksymetr, sprawdzanie jakości snu i śledzenie uprawianych sportów. Teraz szczególnie warto, bo do piętnastego czerwca jest na nią super promocja. Jeżeli oglądasz to szesnastego czerwca, wciąż jest to świetny wybór. Na streszczenie wszystkich funkcji tych urządzeń zabrakłoby mi dnia. Link do zegarków znajdziesz w opisie i tam też jest dokładna specyfikacja. Tak czy inaczej, wejdź na media expert kropka p l i kup swój nowy zegarek już dziś. Cześć!